Wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, oni nie słyszeli jak żywi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Brawo.
Dziękujemy. Zanim podzielimy się opłatkiem, chciałbym jeszcze wyróżnić tutaj dwie osoby, bo Bartka Klepacza widzę nie ma. Filip Potocki i Mateusz Gębusia. To są młodych Mikołaju.
Żółwik, żółwik.
Ostatnio gościliśmy naszego kolegę Damiana Kaczorowskiego.
Tu mam ja.
Tu, o jest, tak.
O, tak, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Który przekazał zawodnikom naszej sekcji grup Piotrka Bańtocha i Damiana Faleckiego pewne upominki.
Dziękuję.
Nie daliśmy razem tego skorelować z tego względu, że Damian pracuje w wojsku i obowiązki mu nie pozwalały, ale tutaj trenerowi Gienkowi i trenerowi Surowcowi należą się gratulacje, to jest dwóch medalistów.
Brawo.
Brawo. W dobie pandemii rozdamy sobie i ogólnie chyba się połamiemy tym opłatkiem. Posłuchajcie, bo później będzie chwila dla Mikołaja. Tutaj macie po lewej stronie poczęstunek, a tutaj każdy podejdzie po kolei do Mikołaja i Mikołaj...
Tylko mówię od razu, tu mam pomocnicę, która przyjechała ze mną i ona wam wręczy zamiast mnie jakieś tam prezenty.
Śnieżynka.
Podzielimy się, dziękuję. Trzeba zobaczyć, czy zostanie to wszystko.
Natalia,